Witam ponownie, tu Kris Kolekcjoner. Dzisiaj następna świetna przesyłka. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tam będzie świetna karta. Jest to przesyłka z Rosji. Mamy tutaj, przybliżę, może tak, rosyjskie znaczki. Dane oczywiście swoje i kolekcjonera z Rosji zakryłem, więc czekam tutaj za kolejną limitką brakującą do kolekcji World Cupu. Jest to kolejna limitka rzadka, ale pierw może sobie otworzymy i zobaczymy, czy to, co myślę, jest w środku. Ok. Powoli wysuwamy. Tutaj w kopercie już nic nie ma. I mamy tak, taki kartonik, w papier zwykły, ale w środku czuję, że jest top loader, więc chyba będzie miazga, moim zdaniem. I tak jest, tak jest, tak jest, moi drodzy. Przez ten top loader, który jest poklejony, może nic, może tak wyraźnie nie widać, ale zaraz się do niego postaram dobrać. Oj, oj, oj. I już wyciągamy świetną limitkę. Świetna, świetna, no coś pięknego. Jest to Lichtsteiner ze Szwajcarii. No, ostatnia moja limitka brakująca ze szwajcarskich zawodników, więc jest świetnie. No coś pięknego. Limitka jest no w dobrym stanie. Rogi są ok. Tutaj jest wszystko ok. Więc no jestem mega, mega szczęśliwy, że uzupełniam kolejną kartą moje braki w limitkach. I tutaj taki apel do Was, jeżeli macie, bo potrzebuję limitek angielskich zawodników na portretach, czyli są to limitki, które wyszły w Wielkiej Brytanii, no pewnie Irlandia, Anglia, Szkocja, te okolice, tak mi się wydaje. Ogólnie Wielka Brytania. Nie są to te limitki, które wyszły u nas w tak zwanych wersji akcji, akcją, tak? Tylko to są portrety, więc jeżeli macie jakieś limitki tych angielskich zawodników, to chętnie się wymienię. Czekam w tej chwili chyba tylko za Colem, który jest tak jeszcze najbardziej chyba dostępny z tych limitek. Ok, tyle na dzisiaj. Kolejna świetna przesyłka, świetna limitka. Jestem z niej bardzo, bardzo zadowolony. Pozdrawiam Was. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć.